Reza Aslan, Zelota. Życie i czasy Jezusa z Nazaretu. Zapomnijcie na chwilę, że Jezus był Bogiem, jak twierdzą chrześcijanie, albo centralną postacią chrześcijaństwa, zdaniem pozostałych. Zapomnijcie o tym na chwilę. Książka jest o chodzącym dwa tysiące lat temu po Galilei kaznodziei, który raz był Żydem, dwa w pierwszym wieku naszej ery rozpoczął tam swój ruch, trzy i który za to został skazany przez Rzym na śmierć na krzyżu. Niby wszystko to wiemy, tak? To może inaczej. Wyobraźcie sobie, że pewien biedny, niewyedukowany, nieumiejący czytać ani pisać człowiek zaczyna głosić swoje nauki dla biednych i odrzuconych, aż staje się takim zagrożeniem dla najpotężniejszego imperium świata, Cesarstwo Rzymskie, że ostatecznie schwytany, torturowany i zabity. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie to brzmi jak historia o kimś, o kim chce się dowiedzieć czegoś więcej. I właśnie dlatego sięgnąłem po książkę amerykańsko-perskiego religioznawcy, muzułmanina, którego wykładów od jakiegoś czasu słuchałem na YouTube. Bo Jezus, który mnie na nowo zainteresował, to postać nieprzeciętna, charyzmatyczna, złożona i innowacyjna. To postać, od której warto się uczyć i naśladować, niezależnie czy jest się chrześcijaninem, czy nie.